Cześć, witam Was, to jest Gracjan. E, mój udział w zespole nie powiódł się, ponieważ jednak jestem zbyt dużą indywidualnością. Miałem taką właśnie propozycję brania udziału w zespole. E, zespół miał się składać z kilku osób, ale po prostu ja jednak jestem taką indywidualnością, że no, praca, współpraca w zespole na dłuższą jeszcze metę, bo to miała być co najmniej na kilka lat ta współpraca, no to po prostu no, jest niemożliwa. No, praca taka w zespole no, by była możliwa na przykład na może na miesiąc, na dwa, na trzy, ale jak e, właśnie doszedłem do wniosku, że po prostu no, nie, nie pasuje do tych ludzi, no to właśnie e, przebywanie w ich otoczeniu przez kilka lat, no to to po prostu by było e, dla mnie nie okej. Więc dlatego postanowiłem jednak zrezygnować z tego projektu występowania w zespole. No i będę występować dalej, tak jak występowałem, czyli jako indywidualność, jako osobowość i nie będę się podporządkowywać pod czyjeś tam jakieś plany, zamierzenia, ponieważ jednak praca w zespole, no to to po prostu polega na tym, że jednostka musi się podporządkować tej grupie, czyli temu zespołowi, a i mi jednak się podoba y, robienie tego, co naprawdę mi pasuje. A wiadomo, mój świat po prostu jest inny, moje, moje plany, zamierzenia i w ogóle wszystko jest jednak różni się od tego, co inni ludzie chcą robić. E, no głównie po prostu też tam było to, że, że, że wiadomo, wszyscy chcą zarobić pieniądze i robią to głównie, żeby po prostu zarobić jak najwięcej pieniędzy. Ja natomiast patrzę się, aby robić to, co rzeczywiście mi się podoba, to, co rzeczywiście lubię i to, co rzeczywiście sprawia mi prawdziwą przyjemność. E, zima dalej jest, piękny śnieg pada, więc pozdrawiam wszystkich i na razie cześć, bye bye.